Media plan, co to jest? W tym audio artykule dowiesz się, czym jest media plan, co zawiera media plan oraz jak zmierzyć skuteczność media planu. Link do artykułu w naszym serwisie znajdziesz tradycyjnie w opisie materiału. Zasubskrybuj nasz kanał, aby regularnie otrzymywać materiały do odsłuchania, pełne marketingowej wiedzy. Miłego słuchania. Media plan. Co to jest? Media plan definiuje najważniejsze cele, identyfikuje grupę odbiorców i określa kanały dotarcia. Dobrze skonstruowany plan wspiera maksymalne wykorzystanie zasobów, monitorowanie postępów i optymalizację kampanii w czasie rzeczywistym. Media plan. Definicja. Media plan pełni funkcję strategicznej mapy kampanii reklamowej, wskazując cele kampanii, grupy docelowej, kanały komunikacji oraz budżety. Uwzględnia czasie trwania kampanii, formaty reklam i kluczowe wskaźniki efektywności, co pozwala na ocenę skuteczności media planu oraz efektywność kampanii reklamowej. Dzięki temu możliwe jest efektywne zarządzanie kampanią reklamową i jej optymalizacja. Media plan to dokument określający sposób wykorzystania różnych mediów w trakcie kampanii reklamowej lub marketingowej, aby efektywnie dotrzeć do określonej grupy docelowej. Definicja media planu. Media plan to dokument planistyczny opisujący szczegółowy rozkład działań marketingowych w ramach kampanii. Tworzy się go na podstawie analizy grup odbiorców, danych mediowych oraz strategii marketingowej. Plan zawiera informacje dotyczące identyfikacji grupy docelowej, wyboru odpowiednich mediów, harmonogramu emisji i zasobów. Dzięki temu możliwe jest stworzenie skutecznego media planu, który wspiera realizację oczekiwanych rezultatów. W procesie tworzenia media planu kluczowe znaczenie ma określenie docelowe grupy odbiorców, zasięgu i tempa działań oraz dostosowanie kanałów do celów biznesowych. Media plan kampanii reklamowej określa, jak i kiedy treści dotrą do odbiorców, natomiast sama kampania reklamowa odpowiada za opracowanie kreacji i przekazu. Media plan pozwala na precyzyjne planowanie i ocenę skuteczności kampanii, gwarantując spójność działań w trakcie trwania kampanii oraz ich ewaluację po zakończeniu kampanii. Spójność między przekazem a jego dystrybucją umożliwia budowanie świadomości marki, zwiększenie sprzedaży oraz skuteczne osiągnięcia celów biznesowych. Ostatecznie dobry media plan to taki, który integruje social media, media własne, media płatne i media pozyskane, dostosowując się do wymogów rynku i potrzeb interesariuszy segmentu rynku. Co zawiera media plan? Dobry media plan integruje jasno określone cele kampanii, dane mediowe, budżet oraz kluczowe wskaźniki efektywności. Dokument powinien być przystępny, ale jednocześnie szczegółowy i elastyczny, by umożliwiać szybkie dopasowanie strategii do zmian w trakcie trwania kampanii. Dzięki temu klient zyskuje przejrzystą mapę działań, a planer może skutecznie zarządzać przebiegiem kampanii i reagować na bieżące potrzeby grupy docelowej.
Budżet mediowy. Budżet mediowy w media planie dzielony jest na odpowiednie media, kanały komunikacji i formaty reklamowe w określonych ramach czasowych. Typowe etapy obejmują start kampanii, fazę rozgrzewki oraz działania retargetingowe. Plan uwzględnia estymację kosztów, takich jak C P M czy C P P, oraz liczbę kontaktów z potencjalnymi klientami. Każdy segment budżetu wspiera inne działania marketingowe: zwiększenie sprzedaży, budowanie świadomości marki lub zaangażowania odbiorców. Dobrze zaprojektowany media plan pozwala ograniczyć koszty w drogich kanałach i jednocześnie wzmocnić obecność w najbardziej efektywnych formatach. To przekłada się na lepszą efektywność kampanii reklamowej i ułatwia osiągnięcia celów biznesowych. Estymacje i K P I. Estymacje i K P I są nieodłączną częścią procesu planowania mediów. Planer określa oczekiwany zasięg kampanii, częstotliwość kontaktów, liczbę kliknięć, wskaźniki widoczności, C T R, W T R oraz R O I. Prognozy powstają na bazie danych historycznych i wyników wcześniejszych kampanii reklamowych. Kluczowe wskaźniki efektywności służą do oceny skuteczności kampanii i stanowią punkt odniesienia zarówno w trakcie jej trwania, jak i po zakończeniu kampanii. Dzięki K P I możliwe jest szybkie analizowanie poszczególnych działań oraz ocena skuteczności media planu. Celowanie w konkretne, mierzalne wyniki ułatwia dopasowanie mediów do grup odbiorców, ocenę rezultatów działań oraz precyzyjne targetowanie reklam pozwala na maksymalizację efektów w ramach określonego budżetu. Michał Włodarczyk, Head of Customer Success. Jak mierzyć skuteczność media planu? Skuteczność kampanii reklamowej oceniana jest poprzez bieżące monitorowanie, szczegółowe raportowanie oraz systematyczną optymalizację działań marketingowych. Każdy etap kampanii stanowi źródło wiedzy, które umożliwia poprawę efektywności kampanii reklamowej i lepsze dopasowanie przyszłych strategii. Reakcje w czasie rzeczywistym, jak również analizy przeprowadzane po zakończeniu kampanii, pozwalają dokładnie oceniać rezultaty działań oraz zwiększać skuteczność media planu. Agencje mediowe wykorzystują zaawansowane narzędzia analityczne, takie jak dashboardy, platformy D S P oraz systemy do zarządzania kampaniami, które wspierają efektywne zarządzanie kampanią reklamową. W ramach procesu Media Planning Planner porównuje pierwotne estymacje z rzeczywistymi wynikami, takimi jak zasięg kampanii, liczba kliknięć czy współczynnik konwersji. W przypadku zauważalnych odchyleń możliwe jest szybkie przesuwanie budżetów pomiędzy kanałami komunikacji, zmiana częstotliwości emisji lub dopasowanie formatów reklam do aktualnych warunków. Takie działania mają na celu minimalizację strat budżetowych i osiągnięcie oczekiwanych rezultatów.
Ważnym elementem całego procesu jest raport końcowy, który zbiera estymacje, rzeczywiste wyniki oraz uwzględnia kontekst rynkowy, konkurencję i zaangażowania odbiorców. Raport ten tłumaczy, dlaczego konkretne grupy docelowej mogły zareagować inaczej niż przewidywano oraz wskazuje na możliwe przyczyny różnic. Dodatkowo raport pomaga oceniać rezultaty działań, identyfikować słabsze kanały oraz wzmacniać odporność strategii mediowej na zmienne czynniki rynkowe. Wnioski wyciągnięte z raportu są niezbędne do opracowania skutecznego media planu w przyszłości i stanowią ważny element tworzenia strategii marketingowej ukierunkowanej na osiągnięcia celów biznesowych. Jeśli interesują Cię treści z zakresu marketingu internetowego, zostaw subskrypcję lub obserwację. Dostarczymy Ci wygodne do odsłuchania materiały pełne wiedzy i inspiracji. A jeśli wolisz czytać niż słuchać, wartościowe treści dostępne są również na stronie w w w kropka cyrek digital kropka com.